I must not fall.
Ale mam Leonkę. Uhu. A, pierwsze powinienem Q wziąć. Dobra, już zwarzywiłem. Powinno być pierwsze Q, okej.
Thirty seconds until minions spawn.
Kogo ja mam na carry? Akshana? Really?
I will protect you.
W E Q będziemy maksować, dobra, W E Q, okej. Już scenę zmieniam.
Has spawned.
Ever vigilant.
Main healer, co pierwszy raz słyszysz? O co chodzi?
They'll have to get through me.
Aha, z Fame M M A od Malika Montany. No, High League, sobie zobacz. Jak chcesz. High League. I to naprawdę, no, to będzie ich pierwsza gala, ale się wydaje, wydaje się, że będzie to dobre. W sensie, no jest szan- duża szansa na konkurencję, bo też mają tam jakby dobrych influencerów, czy tam po prostu ludzi do walki, znanych w sensie i tak dalej. Nie taki chlew jak u tego, u, u Najmana, o. <laughs>
Always
Q to jest stun, dobra. No to na trzecim najlepiej będzie. E Q, nie?
chosen to the sun.
Bo jeszcze nie mam trójki. Ojej, a. Co ja taki damage zrobię? Wow. Max W, tak, wiem, wiem, wiem.
First light approaches.
Max W, później E, później Q. Na trójce wbijamy, spoko, spoko.
I will protect you.
<laughs> Prawie. Za mały zasięg był na E. Minimalnie.
I must not
Leona jest spoko. Bo rzucisz E i walisz po prostu resztę skilli i tyle, po prostu klikasz.
rally to me.
O, tutaj też mają warda.
Ever vigilant.
A, tego skilla trzeba wcześniej puszczać, okej. Dobra.
Stay at the vanguard.
Enemy has been slain.
<laughs> Nice. To W będę wcześniej puszczał, przed jakby całym, całą wbitką.
Chosen of the sun.
Mówisz, Łuki, żeby, że chcesz ogarnąć sobie konto jakieś, żeby czasem pograć? No, jak tam masz możliwość, to ogarnij, jasne, no bo co? Ja ostatnio cały, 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 codziennie praktycznie streamuję, a sam widzisz, zawsze gram z widzami. Także nie powinno być większych problemów. Chyba dwadzieścia zaproszeń mam nowych, od kiedy zacząłem grać w Lola. Na friendliście. Pełno osób mi nagle podochodziło.
The light approaches.
W jest po to, żeby dać rezisty. No, no, ja rozumiem. Rezisty, a potem wybucha i robi troszeczkę damage'u, nie? Jasna sprawa. To przed wciągnięciem już będę się starał W puszczać. Action na A D carry, tego to dawno nie widziałem w sumie. Już w ogóle z takiego bliska. No nie no, tak to nie mamy szans nic tu zrobić zbytnio.
I will.
No strasznie jest pusznięte, nie? Nic z tym nie zrobimy w sumie.
I must not fall.
Hm. Lux. <laughs> Lux ma takiego aima, że łohoho. Ko kozak. Mogliby już z dziesięć razy nas zgankować, tak szczerze mówiąc, nie? Ogólnie. Bo tak mocno pusznęłem. Ale no. Cały czas mamy mocno puszniętą linię, a oni w ogóle nas nie gankują. Ich dżungler. <laughs> Śmiesznie.
Stay at the vanguard.
O, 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 o.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
No kurde. Dwa kile wziąłem, no trudno.
Chosen of the sun.
Ale to było w ferworze walki, no to można wybaczyć, nie?
An enemy has been slain.
Ula Leona. <laughs> Nie no, main healer, no nie. Bez takich mi tu. O właśnie. Wracamy po itemaski. <laughs> Śmiesznie.
Thing. Ooh, can we switch up all the rules?
Co to za tarcza, co oni polecają? Locket of the coś tam.
So fed up with these expectations, they keep weighing me down. My heart is
Nie mam kriory na pinka niestety. A jeszcze mam Ignite'a, łe.
gonna live inside the upside down.
Jeszcze mam Ignite'a, zapomniałem o tym.
Need and pretend.
Ale jest, jest spoko.
Ally has been slain.
Leoną się nie muszę stresować. Po prostu sobie klikam. Jak A D carry padnie, no to, to jego wina.
Oh, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to
Stand and fight.
An enemy has been slain.
Nice, uuu. Ale to było sweet.
First Light approaches.
Drake'a jesteśmy w stanie zrobić, bo my mamy w ogóle dżunglera? Mamy Olafa niby, tak?
We're told to have a certain face, a certain way to get us. We aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart
Aha, czyli tego nie zrobimy, no wypasio, wypas.
of my head, I'm gonna live inside the upside down.
Fajny dragon to był. <laughs> Ja pierdykam.
Honey, I'm a perfect ten.
Dobra, teraz mam na Warda chociaż.
Perfect ten.
Stay at the vanguard.
Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten.
Chosen of the sun.
Dobra, na trójce sobie to ustawię, boom. Okej. O Jezu, gdzie ja ulta? A prawie, prawie... Prawie ten...
Sun's glory.
Prawie przewidziałem, gdzie się pojawi. <laughs> Prawie przewidziałem. Trochę to było warzywko. Bo zapomniałem, że powinienem wchodzić od ulta. Ale no trudno już.
Ever vigilant.
Mam dwanaście last hitów. Kozak.
An ally has been slain.
Ciekawe, czy tu wizję mają, gdzie stoję. Znając życie, to tak. Fajny bardzo skin do tej Ashe, by the way. Bardzo ładnie wygląda. Ci tam się biją na topie. Chyba tylko my wy wygrywamy linię, coś czuję. O, znowu feedowany Teemo, trzy jeden. Olaf tam daje radę, toporkami zabija. Spoko ten skin jest Olafowy.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Double kill. Shut down.
Dobre to było. To mi się podobało. Mimo tego, że padłem, no to myślę, że dobra akcja była. W później E. No dobrze, to.
No, Akshan jak się nafiduje, no to to będzie G G już. Także ładnie. tysiąc dwieście golda bym potrzebował.
I must not fall.
A tego nigdy nie zniszczę, okej. Ty, może ja muszę na supporcie grać? No nie, nie, żartowałem. <laughs> Żartowałem. Nie pogrzało mnie jeszcze. Ogólnie spoko, bo jakby tu na supporcie jest mega luz w miarę. Tylko że jak się komunikujesz z kimś, no to jest fajnie na supporcie. Ale bez komunikatów, no to na solo grać, no to słabizna.
An enemy has been slain.
The sun.
Double kill.
Daję radę, daję radę? Przyjęłem ile mogłem. O, opóźniłem trochę damage. To był... Myślę, że to było dobre zagranie, żeby opóźnić mu damage od towera. Myślę, że to było spoko zagranie, co? Że opóźniłem damage, Akshan nie dostawał i mógł się tower dive'ować z przeciwnikiem. Patrzcie, będzie soluwa. Nie, nie będzie soluwy. <laughs> Czekam na świniaka. Ile świniak ma?
Your team.
zero jeden. No to ja mam więcej, pato.
Twilight fade.
O, ale jej zrobiłem damage. Jakieś sto H P zabrałem.
Shut down. An enemy has been slain.
Ale to było sick, jakieś sto H P jej zabrałem.
Ever vigilant.
Aha. No niestety nie pomogłem. Nawet ten ultimate nie pomógł.
The sun always rises.
Legend.
Uhu, oj, oj, oj. To było dobre.
Rally to me.
Tu, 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 tu. Dobra, idziemy bota sprawdzić. Może akurat. Jakie mam rezisty? dziewięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt cztery. W miarę, w miarę. Graves zniszczył tą. Tak, już jest zniszczone.
Light approaches.
Hmm, tam miałem moją, mojego warda u góry, ale jest już zniszczony, także whatever. Tutaj dobrze jest w miarę rzeka. O, o, o!
An enemy has been slain. You have been slain.
Dobra, chyba worth it, co?
Double kill.
Chyba było spoko. Specjalnie trzymałem ulta, bo wiedziałem, że Gravesa zabijemy, ale yy, uratowałem Akshana tym ultem. Tak mam nadzieję.
Ally has been slain.
Mm, co ja chciałem? O, właśnie to. No to teraz już będzie game overek. Już mamy pierwszy item, drugi Zik, coś tam robimy. Ciekawe, że w ogóle inne itemy rekomendują na u kropka g g versus to, co gra rekomenduje.
I must not fall.
Co tu mamy na tym relik? A, to robi Warda, to. Shielda daje, a to robi Warda, okej.
Chosen of the sun.
Leonom na pięć godzin stuna tam dałem.
Legendary.
Wow. Kozak.
Ever vigilant.
Czekaj tym tryndom, kurczę, felek.
The sun always rises.
Shut down.
Aha, już nie ma tego.
Shut down.
No w krzaku pewnie siedzi, gościu. Krzaki sprawdzaj. Nie ma, dobra.
First light approaches.
Dobra, puszujmy tego tureta na bocie. W razie czego to daj, można dive'ować, bo ja to wszystko zablokuję. Także luz.
Your team has destroyed a turret.
Jezus, ale to Leona ma stunów od kos z kosmosu, nie? Tyle ma stunów, że masakra jakaś. Mm, dobra, no ja sobie mogę padać, nie ma problemu. Żadnego. Spoko, spoko. Co tutaj mamy w tym itemku? Manę, Armor, Ability Haste. Ok, mogłem sobie dać ten item. Nie ogarnąłem, mogłem go użyć. Manę, armor. Many mi nie jest potrzebna, jakby aż tak nie spamuję. A Baron zaraz będzie, tak? Ło, Syndra, jaka kasacja tego Timona. Wow. Ale kasacja to była, aż to było, to było brzydkie. Plus osiemnaście to był kill. <laughs> Tak go skasowała Syndra.
Chosen of the sun.
Ty, tu się bije, idę, idę. O, dobra. Nie, straciliśmy to, fuck. Oj, nie trafiłem! O nie, sorry. Mi, o, fuck, zmisklikowałem to.
Destroyed a turret.
Nie trafiłem tego, no niestety. Fuck. Przedmioty pomyliłem. Ale dobra, to się odnawia co osiemdziesiąt sekund, więc whatever.
The sun always rises.
A, Trynda sobie pompki robi, okej. Nie no, wszystkich tutaj jakby nie ogarniemy. Ja bym tutaj zasadzkę zrobił, o. Jakąś. Może oni na smoku? Nie. Smoka nie ma, baron jedynie, ale... Push bota, no tak, tak. Ktoś powinien barona ten... Warda postawić na baronie.
They'll have to get through me.
Dominating.
Ajajaj, dobra, dobra, okej.
First light approaches.
Już można się wbijać jak coś, bo już mam znowu przyciągnięcie i stuna. W ogóle Leona z dwoma stunami, to jest sick champ. No serio? Wow. Nice flash. Ładnie tego uniknął. Okej. Okej. Mamy to. Ile gierek jeszcze dzisiaj będzie? Po tej grze będę grał rankedy, więc nie wiem. Także po tej grze ra- gram rankedy, a później ewentualnie z widzami, ale tego to nie wiem. Także ciężko mi powiedzieć, czy będą jakieś gry z widzami, czy nie będzie, czy jak to tam.
You have been slain.
O, okej, dobra, zwaste'ował na mnie ulti. Myślę, że to jest spoko opcja. Także nie wiem, Łuki, czy będzie teraz jeszcze gierka z widzami. O. Teraz na pewno zagram sobie z jednego albo dwa rankedziki.